Witam Was, moi drodzy. Mała informacja odnośnie znikających abonamentów. W sobotę o północy wyłączamy całkowicie możliwość kupienia nowych abonamentów. A więc ci z Was, którzy mają abonament, ci z Was, którzy kupią do tej pory, będą mogli go opłacać. Pozostali nie będą mieli takiej możliwości. I jako że jest to drugi komunikat, który widzicie odnośnie tego, to na pewno Was nos Wam mówi, że nie chodzi o to, żeby Wam sprzedać więcej abonamentów i po prostu chodzi o kasę, o kasę. Po prostu zauważyłem, że nowe osoby są przytłoczone ilością wiedzy, którą dysponuję i którą Wam daję. Albo mają abonament i z niego nie korzystają i stękają, albo go nawet nie kupują, bo mają go za dużo, po prostu jest szkoleń dla nich. Nie umieją poukładać sobie sami tej ścieżki, a zanim dorosną do tego, żeby umówić się na coaching telefoniczny czy fizyczny ze mną, to mijają lata. Dlatego też totalnie nie ma sensu udostępniać tej opcji na początku. Pomysł mam taki, że przygotuję pewien pakiet szkoleń, które będą również totalnie mikrodarmowe, później pakiet szkoleń, które będą za mikropłatność i dopiero po przejściu pewnych kroków będzie możliwa opcja, żeby kupić pewne szkolenia. A dopiero kiedy przerobisz pewne szkolenia, to będzie sens, żeby po prostu móc kupić abonament, ponieważ inaczej nie doceniasz tej różnicy, nie doceniasz tego, że za kilkadziesiąt złotych masz kilkadziesiąt tysięcy szkoleń. Po prostu myślisz, że to ściema. W chwili, kiedy masz nawet zapłacić te 500 złotych na miesiąc za total i masz tam naprawdę za ponad 100 tysięcy złotych szkolenia, to ty myślisz, że to jest ściema i po prostu nie wierzysz w to, bo wcześniej nigdy nie wydałeś 100 złotych, 200, 500, 2000, 10 tysięcy czy 50 tysięcy na szkolenie. I ja to rozumiem. I reagując odpowiednio, patrząc na wyniki, patrząc na to, co robicie, patrząc na to, czy jesteśmy w stanie utrzymać abonamenty z tej ilości wpływów, czy z tej ilości korzystających użytkowników, ponieważ to ma sens, gdyby was było 10 tysięcy na miesiąc, a nie kiedy jest was kilkuset. Po prostu wyłączamy abonamenty. A więc ci, którzy do soboty, do północy sobie abonament aktywują lub też zrobią upgrade, będą go mieli. Zostanie zablokowany i będziecie mieli do niego dostęp. Nowi już go nie będą mogli kupić, na pewno nie w takiej formie, na pewno nie za te kwoty. Przypilnujcie również tego, żeby ci, którzy mają abonamenty, schodziła Wam płatność regularnie, ponieważ zakrawa to na pewnego rodzaju parodię, kiedy ktoś ma abonament za 47 i później co miesiąc trzy osoby pracują po godzinie, gdzie ich stawka godzinowa jest większa, żeby naprawić przelew, bo komuś nie ściągnęło z konta albo ktoś zapomniał załadować kartę i takiej opcji nie będzie. Jeżeli abonament Ci przestanie być opłacany, znika, nie ma takiej możliwości. Musisz mieć świadomość, że support kosztuje ogromne pieniądze. A więc to by było na tyle. Trzymam kciuki, pozdrawiam w tym ciężkim okresie. Wszyscy się martwimy, to jest pewne. Jest takie powiedzenie chińskie, obyś żył w ciekawych czasach i żyjemy w takich czasach.
Mam nadzieję, że będzie dobrze. Mam nadzieję, że się poukłada i politycznie, i biznesowo, i życiowo, i covidowo. Pozdrawiam z kwarantanny i dziękuję bardzo tym z Was, którzy widzą wartość w abonamentach i z nich korzystają, jak i również trzymam kciuki za tych z Was, którzy dopiero przez serię mini zakupów pewnego dnia dostrzegą w tym wartość. Trzymajcie się.